Zapytaj beczkę, nadszedł czas. Tu pan kurczak doradza i hajs się zgadza. Zapytaj beczkę, nadszedł czas. Cześć, jak się macie? Witamy was bardzo serdecznie. Witam was w programie, w którym udowadniamy, że w internecie nie ma głupich pytań. Miliard internautów zobaczył poprzedni odcinek i wyraził jednogłośną opinię. Co? To była jednogłośna opinia? W internecie jest gorzej niż myślałem. Zaczynajmy odcinek z podwójną dawką brykietów.
Ja też umiem zagrać na gitarze.
Ech, no dobra, obiecałem mu.
Na pewno wszyscy to znacie.
To było po prostu trącanie pustych strun.
Z Metallica, kmiocie!
Zaczynajmy. Dlaczego mówi się nie mam zielonego pojęcia? Ponieważ zielony jest kolorem ignorancji i naiwności, jak na przykład w wyrażeniu jestem zielony albo masz zielone światło. <laughs> Zawsze się nabierają na to. Poza tym co za frajer czeka na zielone światło? Nie mam zielonego pojęcia. Padum. Psz. Jeśli koty się kocą, to psy się psocą? Psy psocą. Psotliwe psy, aliteracja, e? Pseudopieski. Psychiczne pseudopieski. Jak nocniki nocą. Dlaczego jestem premierem? Ponieważ na YouTubie duże I wygląda tak samo jak małe L. To są te cudy nad urnami właśnie. Czy od masturbacji oślepnę? Nie, co najwyżej możesz mieć wadę wzroku. <coughs> Nie boli cię, że facebookowicze wolą czytać wpisy mięsny jeż i metin hehe gimbusa czy sukces lubię to kanciarza niż sensowne nowinki od Krzysztofa Gonciarza? Moi drodzy, my jesteśmy tylko lustrem, w którym widzicie samych siebie. Poza tym nie od dzisiaj wiadomo, że dama z gronostajem na przykład w internecie nikogo nie interesuje, tylko wszystkich interesuje dama z niankatem na przykład wklejonym, nie?
<laughs> Ale śmieszne. I wrzucę jak fejka.
Oto tajemnica publikowania treści w internecie. Kotki! Krzysiek, co sądzisz o klocuchu? Troll czy dziecko? Teraz przed wami moja teoria na temat klocucha. Poproszę o muzykę z archiwum X. Klocuch był zwykłym chłopcem, takim jak Postanowił nagrać wideorecenzję lubianej przez siebie gry Need for Speed. I zrobił to najlepiej jak umiał. Ale jak w przypadku wielu programów w internecie, internautom spodobało się
Kompletnie coś innego niż myślał.
Potem zorientował się, że niedoskonałości jego programów robią większą furorę niż doskona- doskonałości. On już od dwóch lat jest klocuchem dwanaście. Przypadek? To jest troll. I to jest dziecko.
Genialne dziecko.
Wypadła ci kiedyś skarpeta? <laughs> To mi przypomina takie wyrażenie: ej, laska, wypadła ci podpaska. Boże, ja naprawdę... Tak, tak się mówiło naprawdę. Że jak wypadła, to całe to wyrażenie to jest po prostu podnieta jakiegoś wyrostka, że może powiedzieć głośno słowo podpaska. Dlaczego tak inteligentny człowiek po ujocie i publikacjach w gazetach czy portalach robi program dla młodzieży gimnazjalnej? Chyba tak mi się wydaje, że to największa grupa odbiorców. Młodzież gimnazjalna jest głównym odbiorcą jakiejkolwiek treści kiedykolwiek stworzonej w internecie. Ale nie dlatego, że twórcy sobie tego życzą, tylko po prostu ich jest najwięcej. Oderwana oczywiście od wieku czarna dziura inteligencji związana z gimbusiarnią powoduje, że ludzie w innym wieku zostają wessani w to. Program o produkcji warzyw na przykład, to jego odbiorcami będą gimbusy. Jak zrobisz program o stolarstwie, to będą to oglądać gimbusy. Jeśli mało ludzi cię ogląda, to znaczy, że robisz głupi program, a nie, że, nie, że masz ambitny target. Teraz mówię do wszystkich artystów w Polsce. Jeśli chcecie uprawiać sztukę, to gimbusy będą decydować, czy ta sztuka będzie się wam opłacać. Podważcie to. Szanowny panie Krzysztofie, prowadząc od pewnego czasu małe badanie socjologiczne, zauważyłem, iż największym zainteresowaniem cieszą się te blogi, które są prowadzone przez osoby nastoletnie użalające się nad swoim losem, publikujące niby te swoje zdjęcia, na których dokonują samookaleczenia lub zawierające w swej nazwie słowa Dark Angel, Fallen Angel. Czy to oznacza, że nastoletni ludzie starają się zwrócić na siebie uwagę, opisując, jakimi są nieudacznikami lub po prostu emo? Z doła się wyrasta, ale kto nigdy w życiu nie miał doła, ten jest po prostu głupi. Poza tym to jest wewnętrznie sprzeczne, bo ludzie dołują się po to, żeby się uszczęśliwić, bo usz- uszczęśliwianie się ich dołuje. Dołowanie się ich uszczęśliwia. Ręka do góry, kto nigdy tak nie zrobił, żeby powiedzieć dramatycznie
Nie chcę z nikim rozmawiać.
po to, żeby przyszli i, na, i nalegali i poprosili nas, żeby porozmawiać. Ech. Czy Gimbus to bus dla gimnazjalistów? Czy ty też wąchasz swoje skarpety, żeby sprawdzić, czy są zdatne do użytku? A wiecie co? To jest jedna z tych rzeczy, które robi każdy, a z jakiegoś powodu wydaje się, że nie robi ich nikt. Tej, jak nie wiem, robienie kupy na przykład, tak? Bo to, to, nikt nie robi, nikt nie robi. A jak mam sprawdzić, czy skarpetki są świeże, co mam oglądać je? Krzysiu, dlaczego pijesz z zakręconą zakrętką? Podoba mi się wyrażenie zakręcona zakrętka, to brzmi jak jakiś konkurs w Brawo. Dlaczego godzina wychowawcza trwa czterdzieści pięć minut? Ciesz się, bo przez resztę życia będziesz mieć godzinne spotkania, które będą trwać po trzy godziny.
Dlaczego Gimbus ma więcej lajków niż ty na Facebooku?
Bo ja tworzę wartościowy content, a nie pieniądze, jak... no.
Krzysiu, masz konto na YouTubie? O, żebro łapki. Kto ma dostęp do internetu, ten niech wciśnie łapkę w górę. Kto ma więcej niż sto dwadzieścia centymetrów wzrostu, ten niech doda film do ulubionych. Kto ma wielkiego penisa, ten niech doda komentarz. Czemu pod nowymi filmikami znanych youtuberów zawsze na początku jest więcej ocen niż wyświetleń? Okej, teraz zdekonspiruję jedną z największych tajemnic YouTube'a. To jest tak, że kiedy przekraczasz pewną liczbę fanów, dostajesz dostęp do takiej loży masońskiej, która polega na tym, że musisz lajkować wszystkie filmy tych innych znanych ludzi. Więc to wygląda tak, że spędzasz cały dzień chodząc po YouTube, tam są takie jakby wątki zakładane, że jest misja, prawda, że wszyscy musimy kliknąć i to zajmuje cały dzień, nie, nie ma, nie ma czasu na nic innego w zasadzie. To jest ciężka praca, to jest czasochłonne, trzeba naprawdę setki filmów dziennie, trzeba wejść, dać łapkę w górę, bo jak nie, to, to, to się traci, to cofają suby, naprawdę. I to jest podatek od sławy, który trzeba zapłacić na YouTubie. Dlatego wszyscy tak mają dużo ocen, bo, bo to jest wszystko jedna wielka konspiracja. Na pomoc. Krzysiu, czy jeśli poruszając się z prędkością dźwięku osiągniesz pułap prędkości światła, dwukrotnie załamując tym czasoprzestrzeń, to czy będzie miał dwa pierwiastki z trzech ziemniaków więcej niż suma sedesów w domu Billa Gatesa? Akceptuję twoje wyzwanie, ale pamiętaj, że to jest Zapytaj Beczkę! I to tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Dzisiaj było troszkę krócej, ale to przez narastające niepokoje społeczne. Jeśli chcecie zrobić ze swoimi ciężko zarobionymi albo ciężko dostanymi od rodziców pieniędzmi coś fajnego, to możecie na przykład dorzucić się do zbiórki na pana, który pomagał animować Reksia i teraz nie ma pieniędzy. Info jest w opisie. A jak chcecie zrobić coś innego z tymi pieniędzmi, to możecie sobie kupić książkę pod tytułem Webshop Sekrety wideo w internecie, na przykład na Mikołaja.
Ale chamska reklama!
A teraz trzy słowa od naszego sponsora. Inwestycje, inwestycje, inwestycje. I to tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Byliście naprawdę niesamowici. I dla was specjalnie grał zespół Zapytaj Beczkę! Ale to było zwariowane. A teraz możecie dać łapkę w górę.